No to startuje trzeci nasz vlog.
No startuj, startuj. Trzeci nasz vlog. Dobry wieczór, witamy. <laughs>
Witamy serdecznie. Słuchajcie, zaczęliśmy
Biega... A, myślałem, że chcesz powiedzieć, że biegamy teraz.
nagrywać z kamerą nasze gameplaye. I tak w sumie...
Czy wszystkie będziemy tak nagrywać? Na razie nagrywamy Slendera.
Znaczy, co o tym w ogóle powiesz, nagrywanie z kamerą? To jest trochę dziwne, bo tak wydaje mi się, że cały czas jakby musimy się pilnować, nie? Tak, że nie można jakichś takich głupich...
Znaczy, <laughs> żeby głupich min nie robić, nie?
Znaczy tam i tak to wiecie, to wyszło takie badzieje, że jakieś takie... A ja się tak w ogóle cieszyłem jak idiota. I to na początku tak będzie, ale pewnie z czasem będzie spoko, nie?
Tak, ja też głupie miny robiłem, ale to już wiesz. Ale wiecie, chłopaki i dziewczyny, my jesteśmy póki co nowi i trochę stremowani przed... No może nie do końca, ale troszeczkę przed kamerą stremowani jednak.
Stremowani, bardzo. No, teraz już mamy... Zobaczcie. 20... Która? 22 jest? Około?
23.
23 nawet.
Równo.
No co?
Równo 23 i jest chłodnawo.
Jest chłodnawo, jest noc, ty, nawet tutaj nic nie widać.
Ale nie, no co ja chcę... Nic nie widać, ale...
Nic nie widać.
Mniejsza z tym, że nic nie widać. W każdym razie my już zaczęliśmy bieganie. Bo dzisiaj było z 10 stopni w słońcu.
No, bo ogólnie dzisiaj było całkiem spoko, pomimo tego, że dalej jest zima.
Jest kwiecień i jest zima, ale już się robi coraz cieplej i trzeba ruszyć leniwe dupska z domu.
To już było dobrze, było dobrze.
To, co mówiliśmy w poprzednim filmiku.
Słuchajcie, w ogóle tak, ja mam takie wrażenie, może dlatego, że ja zacząłem biegać, ale w ogóle więcej osób zaczyna biegać teraz.
Też mi się tak wydaje. Tak, też mi się tak wydaje.
Więcej osób zaczyna biegać i jak na przykład biegłem dzisiaj, to ja wiem ile tak ze 4 osoby żeśmy widzieli, nie?
Ja widziałem też parę osób, tak.
Ale to normalnie spoko, to tak czasami jest taka pełna kulturka, że biegnę sobie, on mi macha siema, ja temu siema, wiadomo, biegasz?
Machnie do ciebie. No, tak jest. To jest fajne.
Biegam. Jest fajnie, jest spoko.
To jest fajne, no. To jest fajne.
I poza tym,
Ogólnie to dzisiaj się zajebiście biegało. Jest takie słoneczko, grzeje w banie. Ogólnie można się fajnie zmęczyć, fajnie wypocić i później się w umyśle, w mózgu naszym endorfina wytwarza i jest zajebisty humor po bieganiu.
tak, super jest.
Dlatego polecam wszystkim.
A co jutro? Jutro tak, jutro kolega ma wolne i jutro chcemy nagrać dla was znowu Slendermana oraz jakąś inną grę.
Ma wolny. Prawdopodobnie, ale na pewno nagramy jeszcze drugą grę.
Chyba, nie? Bo nas wciągnął, naprawdę jest spoko. Jest Slenderman, jest, no...
Slenderman jest zajebisty. Będziemy dla was nagrywać jeszcze drugą gierkę, która... No właściwie co by tu dużo powiedzieć.
Bodajże. Znaczy to jest tak, że my byśmy nagrywali już tych materiałów więcej i to większość też pewnie byśmy nagrywali z konsoli.
Zobaczycie sobie. Z konsoli, z PlayStation.
Znaczy ja się osobiście szykuję na GTA 5, ale to wiadomo.
Tylko... <laughs> Nie, no zaczniemy wcześniej nagrywać. Mamy tam kilka gier w planach. Jakiegoś Ratchet and Clank na przykład.
Tylko musimy mieć po prostu odpowiedni sprzęt.
Tak.
Odpowiedni sprzęcik i będziemy to nagrywać.
Bo musimy mieć po prostu... Jak to się w ogóle nazywa?
Ale także z kamerą.
Jak to się nazywa to do przechwytywania z playa?
No jakiegoś musimy Game Capture'a kupić.
Game Capture, no właśnie. I my...
Żeby w HD, bo ja myślę po prostu, że wiesz, można by było kupić sprzęt, żeby pod VGA nagrywać, ale to by nie miało sensu trochę, bo to by była słaba jakość, a w takiej jakości to kto ci będzie chciał to oglądać, stary.
No właśnie. Ale nie, chodzi o to, że czekam jeszcze 2 tygodnie czy ileś do wypłaty i składamy się na coś takiego i nagrywamy dla was więcej filmików z konsoli.
No to wiesz.
Też będą filmiki właśnie Pewnie teraz na jakiś czas się przerzucimy na nagrywanie z konsoli, bo to jest po prostu fajna zajawka, nie?
No. No dokładnie, co tam jeszcze chciałeś powiedzieć?
Nie wiem. <laughs> Powiedziałem, co chciałem.
A, jeszcze chcieliśmy o sezonowcach chciałeś mówić.
Coś jeszcze chcieliśmy powiedzieć? O sezonowcach jak najbardziej chciałem mówić, że teraz jak już się coraz cieplej robi, no jeszcze leży śnieg, prawda?
<laughs>
Ale już się robi coraz cieplej, teraz jest chłodno, ale w dzień jest ciepło, nie?
To mamy wysyp sezonowców, fala sezonowców.
Wysyp sezonowców, wszyscy chcą fajnie na lato O, zobacz, już kurwa sąsiedzi zapalają światło, już będą nas Zobacz, już się kurwa gapi przez okno, ja pierd... Dobra, nieważne. W każdym razie sezonowcy się teraz wysypują.
Ale patrzy się, zobacz, a nie.
No patrz, już się nie patrzy, bo spojrzałem się.
Mamy takich fajnych sąsiadów, że jak wychodzę na dwór cokolwiek robić po 22, oni zapalają światło, otwierają, znaczy oni otwierają okno, uchylają zasłony.
Ciekawscy bardzo. Od razu, od razu! Od razu lukają. Co się dzieje?
Co się dzieje? Ale no to trzeba to po prostu olewać.
Co się dzieje? Nic się złego nie dzieje. Nic się złego nie dzieje. W każdym razie, co do sezonowców. Mamy takiego znajomego, który jest sezonowcem, nie będę mówił co i jak. W każdym razie, no, trzy razy.
Znaczy wiesz co, to też nie jest w sumie takie złe, bo przynajmniej oni coś robią w sezonie. To nie jest tak, że oni się opierdzielają cały rok.
No tak. Nie, no ja wiem, że ja właśnie chciałem powiedzieć, że to nie jest złe, bo przynajmniej coś robią. Ale ogólnie to jest dosyć zabawne, no bo kurde, na lato chcą dobrze wyglądać, ale w zimie już nie poćwiczą.
No dokładnie, słuchaj.
A powinni poćwiczyć i w zimę, bo wtedy już wiesz, taki wstęp do tego, do treningu, przyzwyczajasz mięśnie i tak dalej.
To znaczy wiesz, oni mają coś takiego, że jak zaczynają, to wiesz, to oni dopiero się tak jakby przestawiają na ten okres, nie?
<laughs> No tak, dokładnie.
I zaczynają ćwiczyć.
A my jak ćwiczymy cały rok, no to jesteśmy już...
Znaczy, oni głównie ćwiczą, że wiesz, nie mają takiego planu itp. Ale to też zależy, ja tutaj nie chcę mówić, bo to i tak spoko.
No tak, bo oni sobie ćwiczą. No tak, bo nie chcemy obrażać sezonowców.
Spoko, to nie ma tego, to nie ma w ogóle problemu.
Nie chcemy absolutnie obrażać sezonowców, bo przynajmniej właśnie ćwiczycie, tak? Nie wiem, czy jak ktoś nas ogląda, ale sezonowców, <laughs> ale to jest dla mnie dosyć zabawne, bo my na przykład ćwiczymy przez cały rok i nawet jak jest zima, to kurde i tak ćwiczymy.
Wow, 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 czekaj. A w ogóle to te vlogi to chyba będziemy nagrywać tak, że kamera po prostu będzie stała nieruchomo i będziemy po prostu o niej mówić.
Nawet jak się nie chce. Tak, bo teraz to jeden z nas trzyma, teraz ty trzymasz.
Teraz to jest taki mega spontan, ja nawet nie wiem, czy mnie teraz dobrze widać.
No ja też nie wiem. W każdym razie teraz ty trzymasz kamerę, ostatnio ja trzymam kamerę.
Pewnie tak.
A jeszcze jedna rzecz, którą chciałem powiedzieć i nie dokończyłem, o tych sezonowcach całych, że oni zawsze sobie jakąś wymówkę znajdą i tak dalej. No nie tylko sezonowcy, różni ludzie, no nie? A zobaczcie na nas, my ćwiczymy, mimo że jest zimno i że się nie chce iść na tą siłownię i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Ale to też jest taki temat, że sobie stawiasz sobie konkretne cele, których się trzymasz, a nie na przykład, że chcesz dobrze wyglądać tylko na lato.
No tak, tak, ale to, no tak, bo my akurat chcemy mieć coś, wiecie, my chcemy coś osiągnąć w sporcie zwanym kulturystyką, ale o tym kiedy indziej.
To co innego jest.
Ale co ja chcę powiedzieć? Chcę powiedzieć, że...
Ale to i tak my ćwiczymy dopiero 9 miesięcy, mimo że się bardzo staramy, no to
Tak, tak. Ale ja chcę powiedzieć, że nie można się poddawać i my ćwiczymy nawet jak ja wracam z roboty o 22 do domu, to my ćwiczymy i kończymy czasami o wpół do pierwszej treningi.
grubo jest, grubo.
No, czasami kończymy ćwiczyć o wpół do pierwszej, a ja na następny dzień muszę wstać o 6 i jakoś żyję.
O!
Dlatego, no nie ma wybrzydzania po prostu, nie?
No, słuchaj, to już chyba nawet ponad 5 minut jest, nie?
Trzeba napierdzielać ostro.
Żeśmy troszeczkę przynudzili, ale co?
No chyba jest ponad 5 minut. Ale coś musieliśmy od siebie powiedzieć, dawno nie było vloga, mieliśmy ochotę nagrać i nagraliśmy.
Vlog.
No i tyle.
<laughs> No to słuchajcie, trzymajcie się.
Dzięki za oglądanie i ruszyć dupska z domu do biegania, bo ciepło się robi, na razie.
Zapraszamy na kolejne vlogi nasze. Pewnie. Na razie. He, he, he.